I teraz, aby płynnie poznać całe wydarzenie, jakim jest spisek klonów, musimy przyjrzeć się również zeszytom Silk. I w 14. zeszycie widzimy, jak Cindy Moon, czyli Silk, zaczyna układać swoje życie po uratowaniu rodziców z Negative Zone, odbiciu brata z rąk gangu i powrocie jej byłego chłopaka Hectora, który powrócił jako duch znany jako Spectro. Mimo tego wszystkiego Cindy i tak wciąż czuje się samotna. Zaś w redakcji The Fact Channel zgłasza się do reportażu o tajemniczej firmie New U i leci do San Francisco z pomocą Jonaha Jamesona. Przed wyjazdem spotyka się jeszcze z Hectorem, który oczywiście jako duch towarzyszy jej w podróży. Na miejscu Cindy zauważa, że Jonah zachowuje się nietypowo. Wita ją zaskakująco ciepło i wyraźnie coś ukrywa, więc w wolnej chwili przebiera się w nowy kostium, by działać incognito jako Silk i razem włamują się do siedziby New U, gdzie odkrywają pomieszczenie pełne zamrożonych ciał. Cindy zastaje też tam Jamesona rozmawiającego z jego zmarłą żoną Marlą. A po wyjściu na dach Cindy zostaje znienacka zaatakowana i ogłuszona przez uważaną za martwą Spider-Woman, czyli Mattie Franklin. A jeżeli chcecie wiedzieć, co będzie dalej, to zostawcie suba, żeby tego nie przegapić.